Słuchaj, nie wiem, czy to rozmawiam z Adrianem Polakiem, czy z Jokerem.
Sam sobie odpowiedz na to pytanie.
Ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie.
Mi też. Ja sam nie wiem, kim jestem. Pamiętaj, człowiek z człowiekiem się zawsze zejdzie, góra z górą nie. Albo jakoś tak.
Tak, tak dokładnie było. Dlaczego taka postać, a nie inna? I kto ci przygotował taki fajny makijaż i takie wdzianko?
Żebym tutaj mógł usiąść i żebyś właśnie mi zadał to pytanie.
A, bo uważasz, że tak wywiady są nudne, że w końcu po prostu żebyśmy mogli o coś zapytać.
W końcu, kurwa, ktoś włączy ten kanał Betclica i powie, ja pierdolę, pierwszy fajny i ciekawy wywiad.
Słuchaj, tam ci chyba tak do śmiechu nie było na konferencji, tylko więcej ognia było, więcej...
Why you so serious, mordo?
No serio, było ognia, było więcej dymu.
Rudy! Herbata!
<laughs> Co ty? Się chyba za mocno wczułeś. Co?
Co?
Za mocno się wczułeś w swoją rolę?
To nie jest rola.
A co to jest?
To jestem ja. To jestem ja, ten, którego kurwa nigdy nie było, rozumiesz?
Prawdziwy.
Jeszcze czegoś takiego nie widziałeś.
Nie widziałem. A mam soczewki, minus 2,75.
Boisz się. Boisz się. A ja zrobiłem korekcję wzroku i co? Jestem lepszy.
Też kiedyś zrobię, ale muszę poczekać, aż mi tam gałka coś tam przestanie rosnąć.
Też tak. Gałka?
<laughs> Dokładnie. A propos właśnie, jak ty nie wiesz, kim jesteś, a czy ty wiesz, kim jest twój rywal?
Ja wiem. Szmatan? Jest zwykłym gównem.
A dlaczego tak sądzisz?
Gównem w chuj.
A dlaczego tak sądzisz?
Bo śmierdzi. Wszystko, co powie, śmierdzi, on śmierdzi. Jest kurwa gównem w chuj.
Spieliście się tutaj za kulisami, poleciała ta chyba ochroniarzy było z 5 ścianka.
To jest jedyne, co mu zostało. Wariacie, popatrz, na chuja mam się tu z nim szarpać. Przecież ja, kurwa w sobotę mu urwę łeb. Wszyscy to wiedzą, kurwa, widziałeś kursy 1,10. Obstawiasz na mnie stówę, wygrywasz, kurwa, złotówkę.
Ja nie mogę, bo ja pracuję.
Nie pierdol, kurwa, widziałem, jak obstawiałeś.
<laughs> I wygrałem, wygrałem.
Oszuście. No, no to zakłamiesz, nie kłam.
No to następne pytanie jest takie.
Następne pytanie.
Ile musieli posmarować?
<laughs>
No co tam jest napisane, co tam jest napisane?
Jesteś fałszywym chujem, nigdy ci już ręki nie podam.
No i co ty na to?
Co ja na to jak na lato, kurwa? Przecież... Ej, co? A co cię to interesuje w ogóle?
Bo to taka moja robota. Słuchaj, ile musieli posmarować?
Dobry jesteś grafik, musisz dla mnie pracować. Ej, płacę! Czasem płacę. Więcej na pewno niż Fame News. <laughs> Robicie to kurwa barterowo. <laughs> No.
W naturze, w naturze.
<laughs> Słuchaj, to co? Main evencik? Was dwóch na jednego? <laughs> Zawołam Adriana i nie będzie tak miło.
<laughs> Słyszałeś, co powiedział? Wyzwał Adriana od CH.
Mordo, nie chcę ci mówić, ale on po tym kopie już bredzi. <laughs> Tak jest. Czyli mamy coś więcej wspólnego niż myślałeś, co? <laughs>
Słuchaj, ile musieli posmarować, żebyś zmienił rywala, na którego się przygotowywałeś, a teraz rywal, na którego się nie przygotowywałeś?
Po co mam ci to mówić? I tak się nie stać.
A to mnie to interesuje, ale to ja nic nie kupuję.
No właśnie. Takie liczby nawet są dla ciebie niewyobrażalne.
Ale nie...
Przechodzą poza skalę twoich, kurwa, w ogóle wyobrażeń, mordo!
No nie no, stary, ja stawiam dwójkę.
Stary! Powiem ci tak, byś musiał na tym fotelu, kurwa, z 4 miesiące siedzieć.
Nie, stary, ja dwójkę stawiam.
Codziennie, 2-4 na dobę spać tu, kurwa.
Dwójkę za kuponie, chłopie, kurs 5 koła.
Przecież mówiłeś, że nie możesz obstawiać.
Ale no.
A.
Dobra, co ja się będę cię pytał, chłopie, no.
Siema, mordo.
Siema.